Jeżeli jesteś nowy na naszym kanale i chcesz kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym linkiem kliknij w nazwę naszego profilu na YouTube. Po przeniesieniu na główną stronę naszego profilu w prawym górnym rogu znajdziesz linki do giełd i portfela, z których możesz bezpiecznie korzystać.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Daniel Jankowski. Dzisiaj moim gościem Phil Konieczny i rozmawiać będziemy o trendach, o tym, co się aktualnie dzieje, o tym, jak się odnaleźć też w tej całej sytuacji, która nas czeka. Cześć Phil.
Witam Ciebie, witam wszystkich.
Słuchajcie, zanim przejdę do konkretów, to powiem Wam jeszcze o czymś, co zbliża się wielkimi krokami, mianowicie o Wielkiej Integracji cztery zero. Jest to impreza, w której oprócz świata krypto, czyli Kamila, Phila Koniecznego, Radka Rygielskiego, zobaczymy też takie osoby jak Kuba Midel, zobaczymy też Sławka Mentzena, ludzi z branży nieruchomości. Tak więc z tego miejsca zapraszam Was serdecznie od dwudziestego do dwudziestego drugiego maja. Link macie poniżej dla tych, którzy chcieliby więcej czasu z nami spędzić i poznać aktualne strategie Phila Koniecznego i Kamila Gancarza dopasowane do tego, co aktualnie dzieje się na rynku, to Was zapraszam już od piątku, to jest ten pakiet z konferencją krypto, a pozostałych zapraszam od soboty, to jest ten pakiet konferencyjny. tysiąc czterysta osób już się zapisało. No i co? Dziękuję wszystkim, którzy kupili, którzy z nami będą. Resztę zapraszam. Link macie w opisie i tam też macie wszystkie szczegóły. Phil, przechodząc do Ciebie i do konkretów. Nagrałeś pewien film na temat nowego systemu finansowego. Nazwałeś ten film też Reset Gospodarczy. Powiedz, o co tam dokładnie chodzi, bo tam pokazujesz pewien trend też, który zbliża się dużymi krokami, więc jakbyś mógł zdradzić rąbka tajemnicy, co w najbliższym czasie może być takim gorącym tematem dla osób, które są w branży kryptowalut.
No tutaj po więcej informacji oczywiście odsyłam na mój kanał, ale w wielkim skrócie e, coraz więcej mówi się w świecie kryptowalut o tak zwanym trendzie I S O dwa zero zero dwa dwa, e, a mianowicie jest to nowy, powiedzmy, system finansowy, który jest wprowadzany e, po to, aby banki mogły się ze sobą lepiej komunikować. Banki w tej chwili używają wielu języków, wielu standardów języków. No i też z tego względu transakcje są coraz droższe, trwają też długo, czasami nawet po kilka dni, jeżeli chcemy przesłać nasze pieniądze na drugi koniec świata do jakiegoś innego banku. I tak też banki od dłuższego czasu pracują nad tym, by wprowadzić nowy standard finansowy. Jest to dosyć smutne, że nie starają się wykorzystać do tego kryptowalut, czyli technologii blockchain, która jest zdecentralizowana, która daje ludziom prywatność, anonimowość i właśnie też decentralizację, czyli odłączenie od, od, od tych instytucji, bycie niezależnym. Banki idą w stronę scentralizowanych systemów, czyli jak ja to powiedziałem w tym filmie, wymyślają koło na nowo, no i tak też tworzą nowy scentralizowany system finansowy, który nazywa się I S O dwa zero zero dwa dwa, ale co ciekawe, mówi się o tym, że będzie on też wspierał, e, w obecnych czasach, bo taka jest w sumie potrzeba, też wymiany fiat krypto, krypto fiat, co jest bardzo dobrą wiadomością, ponieważ w tym wypadku, jeżeli jest to prawda, no to to powinno oznaczać, że kryptowaluty nie będą jakoś, powiedzmy uciskane przez, przez rządzących, czyli będzie zezwolenie na to, by handlować, oczywiście po pełnej weryfikacji K Y C, A M L i tak dalej, i tak dalej. I też drugą informacją, którą można wyciągnąć jakby z researchu I S O dwa zero zero dwa dwa jest też to, że ten, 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 ten cały proces wymiany krypto fiat, fiat krypto będzie się opierał na stablecoinie najprawdopodobniej U S D C. U S D C, który też wspiera się na blockchainie Algoranda, co też mówi o kolejnym projekcie, który może być wspierany potencjalnie, ale już nawet nie chodzi o samego Algoranda, tylko o to, że potencjalnie, jeżeli faktycznie U S D C i stablecoin zostaną do tego wykorzystane, no to też możemy być mniej, powiedzmy, przerażeni tym, że stablecoiny zostaną zdelegalizowane. No jeżeli ma się on opierać faktycznie na jakimś stablecoinie, to raczej tak nie będzie. Oczywiście jak się koniec końców to wszystko potoczy, to zobaczymy, ponieważ no ten system jest przenoszony z roku na rok już od jakiegoś czasu, już miał być wprowadzany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Niestety sytuacja związana z wirusem spowodowała, że opóźnienie miało trwać dwanaście miesięcy, na co wszyscy się zgodzili, czyli mieliśmy już mieć implementację w listopadzie tego roku, no ale w związku z tym, że mieliśmy ucięcie łańcuchów dostaw, inflację, różne inne dalsze problemy, no to ostatecznie ta data wprowadzenia jest do dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
No dobrze, teraz przejdziemy do takiej <laughs> rzeczy, o którą chciałem Cię zapytać, która trochę, jak tak ostatnio pomyślałem o tym, to aż jeży włos na głowie, no bo dwa tysiące dwudziesty rok, e, wirus celebryta, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, mamy wojnę, przez ten czas kryzys, e, rosnąca inflacja, duże poczucie niepewności wśród ludzi. E, powiedz mi, jak się w tym wszystkim w ogóle odnaleźć, bo jesteśmy bombardowani od dłuższego czasu bardzo mocno z różnych stron, różnymi takimi informacjami negatywnymi, gdzieś ta psychika nie działa tak, jakbyśmy chcieli, ciężko złapać oddech, bo jak coś się kończy, to coś drugiego się zaczyna. Często mam takie pytania od ludzi, nawet dzisiaj byłem świadkiem dwóch takich rozmów, ludzie mnie się pytali, co tu robić, jak, jak, jak żyć dalej, jak po prostu planować, snuć jakiekolwiek plany w kontekście dalszego życia. Co ty uważasz tutaj, co, co, co można byłoby zrobić w takiej sytuacji, żeby jakoś odnaleźć taką równowagę w tym całym zamieszaniu, które mamy dookoła?
No niestety czasy są ciekawe i tutaj jedynym moim zdaniem rozwiązaniem to jest zarabianie jak największej ilości pieniędzy, a następnie dywersyfikacja, czyli skupienie się na tym, co już przynosi nam w tej chwili zyski, próba maksymalizacji tego, a następnie inwestycji i dywersyfikacji. No, Tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przewidzieć, które aktywo urośnie najwięcej, które aktywo jak się zachowa w tych czasach. Jesteśmy w stanie mniej więcej szacować, jesteśmy w stanie mniej więcej wchodzić też w te aktywa, które są niedowartościowane. Natomiast no, w tej chwili, w obecnej sytuacji jest wiele niewiadomych i tak też jak ludzie pytają się mnie, czy jeszcze warto inwestować w złoto, ja w tej chwili odpowiadam, nie wiem. Ja o złocie mówiłem w roku dwa tysiące osiemnastym, kiedy kosztowało tysiąc dwieście dolarów za uncję i wtedy moim zdaniem było warto. Wtedy było warto, ponieważ po pierwsze było dobrze na świecie, po drugie nikt o złocie nie mówił, a złoto kupuje się wtedy, kiedy nikt o nim nie mówi, a nawet jest, kiedy jest wyśmiewane. Teraz sytuacja to jest fifty fifty, albo wojna będzie eskalować, konflikt będzie eskalować i wtedy złoto powinno rosnąć, albo nagle się dowiemy, że panowie się dogadali i złoto odreaguje, więc tutaj nie ma jakiegoś super analityka, który przewidzi, co jest w głowie na przykład Putina. To, to, to już bardziej bym odsyłał ludzi do wróżek. Podobnie też było chociażby z walutami obcymi, gdzie gdy widziałem, gdzie, że, że, że są one niedowartościowane, wtedy moim zdaniem było warto i faktycznie urosły po kilkanaście, kilkadziesiąt procent. Teraz tak samo jak ze złotem. Przypadek Bitcoina. Bitcoin moim zdaniem w długim terminie jak najbardziej będzie szedł do góry. Wszystkie dane, które zbieramy, które analizujemy, wskazują na, tym, na to, że tak naprawdę fundamenty Bitcoina są bardzo, bardzo silne. Największe portfele wielorybów w dalszym ciągu akumulują bitcoiny, nie sprzedają bitcoinów. Jest to pierwszy taki cykl wzrostowy, nawet licząc od tego dołka trzy tysiące dolarów, kiedy to grube ryby nie sprzedały bitcoinów. We wszystkich wcześniejszych cyklach sprzedawały, w tym nie, co pokazuje, że ta świadomość też się zmieniła. Ludzie już zaufali bitcoinowi, zobaczyli, że on może istnieć dłużej. To nie jest jakiś, powiedzmy, krótko, chwil, krótka, krótka jakaś moda, która t-, będzie trwała tylko jeden cykl. Pierwszy cykl mógł być taką krótką modą i mógł się nigdy więcej nie podnieść. Drugi cykl już pokazał, że coś się dzieje. Natomiast gdy wystartował trzeci, to powiedzmy uwierzytelniło bitcoina na tyle, że no te grube ryby już grają pod kolejne cykle. To samo robią górnicy, którzy nie sprzedawają. Dochodzimy do tego, że mamy wydobyte dziewiętnaście milionów bitcoinów, czyli pozostaje nam do wydobycia dwa miliony bitcoinów przez następne sto dwadzieścia lat, co, co tak naprawdę oznacza, że potencjalnie już wiele więcej bitcoinów się nie pojawi. Ten halving, który będziemy mieli, ten, ten następny, który będzie powiedzmy za następne dwa lata, no to będzie, będzie halvingiem już takim powiedzmy ostatecznym, który jaki, w, w, jako ostatni będzie miał jakikolwiek wpływ na bitcoina, ponieważ gdy kopaliśmy pięćdziesiąt bitcoinów co dziesięć minut i nagle przyszedł halving do dwudziestu pięciu, no to ta różnica była duża, bo to nagle się pojawiało dwadzieścia pięć bitcoinów mniej. Następnie z dwudziestu pięciu na dwanaście, no też była taka różnica duża, ale nie aż tak duża jak pięćdziesiąt, bo już tylko o dwanaście mniej się pojawiało. Potem z dwunastu na sześć dwadzieścia pięć, no to oczywiście jakaś tam różnica jest, ale już nie taka duża. No a teraz to już będzie różnica tylko trzech bitcoinów co powiedzmy dziesięć minut. Także moim zdaniem to jest ostatni halving, który jeszcze będzie miał jakiś wpływ na, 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 na powiedzmy bitcoina i potem już tych bitcoinów wiele więcej się nie będzie pojawiało.
Ba, możemy nawet dojść do sytuacji, w której to ludzie będą gubili więcej bitcoinów niż się będzie nam pojawiało. W tej chwili szacuje się, że zgubionych bitcoinów jest od czterech do sześciu milionów, co zresztą też potwierdza troszeczkę wykres on-chainowy illiquid supply. Jest to wykres, który pokazuje bitcoiny, które długi, długi czas nie są ruszane, no i dochodzimy naprawdę już do bardzo wysokich poziomów. Jednocześnie z drugiej strony działa, powiedzmy, ta presja ściąganych bitcoinów z giełdy i powoli dochodzimy do etapu, w którym mamy braki bitcoina na giełdach. Grube ryby nie chcą sprzedawać, więc nie wyrzucają tych bitcoinów na giełdy. Górnicy nie chcą sprzedawać, więc nie wyrzucają tych bitcoinów na giełdy, oprócz tych co piętnastodniowych, powiedzmy, lekkich wyrzutów, które pokazują, że to nie jest już kopanie po to, żeby jak najszybciej sprzedać, tylko to jest kopanie wraz ze spekulacją. To jest, to jest zupełnie inny typ górnika i on sprzedaje co piętnaście dni po to, żeby utrzymać swój prąd, koparki, pracowników i magazyny, ale to już nie jest górnik, który kopie tylko po to, żeby jak najszybciej te bitcoiny sprzedać. Więc w tym momencie, jeżeli te osoby nie wyrzucają bitcoinów na giełdy, a z drugiej strony bitcoiny są ściągane z giełd, jest ich coraz mniej, zwłaszcza jak na obecną sytuację, no, no, no to w tym momencie, jeżeli tych bitcoinów wiele więcej się nie będzie pojawiało, na giełdach jest mało, a nikt nie chce ich sprzedawać, w długim terminie daje to bardzo, bardzo silne fundamenty, ale ponownie, jeżeli ktoś zadałby mi pytanie, czy bitcoin urośnie w ciągu kilku miesięcy albo roku, nie wiem, może urośnie, może nie. W długim terminie moim zdaniem jest duża szansa na to, że faktycznie urośnie. W krótkim terminie ciężko jest to przewidzieć i raczej bym ignorował osoby, które starają się tutaj coś wam mówić, że za miesiąc bitcoin będzie kosztował tyle i tyle, ponieważ jest tyle niewiadomych, tyle rzeczy dookoła tego rynku, które mają wpływ na rynek, że nie da się tego przewidzieć. Chociażby tutaj mogę dać takie przykłady jak spadek S and P, nagły, powiedzmy, zaprzestanie do druku pieniądza, albo nawet ściąganie pieniędzy z rynku. Możemy mieć lockdowny energetyczne, możemy mieć rozwinięcie wojny lub zakończenie wojny, możemy mieć chociażby kolejny wariant wirusa, o którym już nam mówią, że niby w Chinach wybucha i kolejne lockdowny i tak dalej, czy, lub też nie. Więc tych sytuacji jest na tyle, tyle dużo. Jakiś Black Swan, który dla zasady nie wiemy, co się wy-, co, co, co może się wydarzyć, a się wydarzy i co to spowoduje albo wzrosty, albo spadki. Akurat w przypadku Black Swanu to spadki. W każdym razie jest tyle niewiadomych, że w krótkim terminie ciężko jest coś przewidzieć, dlatego moim zdaniem najlepszą, e, najlepszym rozwiązaniem jest po prostu dywersyfikacja. Zarabiać jak najwięcej fiatów w naszej pracy, w naszym biznesie, a następnie to mądrze dywersyfikować, żeby nie trzymać tego w pieniądzu fiducjarnym, ponieważ trzymanie w pieniądzu fiducjarnym wiąże się z pewną stratą, ponieważ w tej chwili inflacja jest na takim poziomie, że to jest dla nas tylko i wyłącznie pewna strata.
Narodziło mi się kilka pytań. Zanim do nich przejdę, to oczywiście proszę Was wszystkich o komentarze, ponieważ zawsze nagrywamy filmy w oparciu o to, co Was interesuje, dlatego jak będą komentarze, też będę miał Pytania precyzyjne, aby zadać Philowi, żeby mógł odpowiedzieć na to, co Was nurtuje. Ja tylko dodam jeszcze, bo zapomniałem, że w piątek jest całodniowa konferencja na Wielkiej Integracji. Oprócz Phila będzie Kamil Gancarz, będzie Kuba Midel i tam mamy cały dzień dla siebie w takiej społeczności inwestorów. W sobotę Wielka Integracja, impreza główna, czyli wystąpienia, tak jak mówiłem, Phila, Kamila, Kuby Midla, Radka Rygielskiego i innych osób też związanych z branżą nieruchomości. Wszystkie osoby macie poniżej. Ja, Phil, teraz wracam do naszych tematów i naszła mnie taka rzecz, bo powiedziałeś pod względem takim, co robić, wiesz, gospodarczym, znaczy ekonomicznym bardziej, tak? Dałeś taką pewnego rodzaju strategię, jak to mniej więcej poukładać, jeżeli chodzi o finanse, ale bardziej mnie interesuje o taki mental, o psychikę. I teraz gdybyś spotkał takiego Phila, który rozpoczyna swoją drogę, który gdzieś tam wchodzi, ma te osiemnaście lat, tak jak wtedy ty wjeżdżałeś do Anglii i miałeś też pewnego rodzaju rozterki w głowie, co jemu byś powiedział, jaką mądrość byś przekazał, żeby mógł się odnaleźć w tym dziwnym świecie, który tak od dłuższego czasu nas otacza.
No po raz kolejny, e, znalezienie jak najszybciej pracy, zarabianie jak najwięcej, życie na minimum, bo to nie jest czas na to, żeby się bawić, to nie jest czas na to, żeby wydawać pieniądze i kupować sobie jakieś iPhone'iki, e, i tak dalej. To jest czas na to, żeby, e, o-, odkładać pieniądze i je mądrze inwestować. Także zdobywać wiedzę, stać się w czymś bardzo dobrym, rozwijać się, nadwyżki finansowe, e, nadwyżki finansowe reinwestować, dywersyfikując, no bo to jest najmądrzejsza, e, najmądrzejsza opcja w tych czasach. I, e, tutaj to taka, mm, powiedzmy, rada dla wielu osób. Wiele osób stara się, e, zarabiać jak najwięcej, żeby móc jak najwięcej odkładać. Może pomyślcie w drugą stronę, może starajcie się wydawać jak najmniej, żeby też, e, też starać się jak najwięcej odkładać. E, tutaj też są do tego specjalne aplikacje, dzięki którym możemy zapisywać nasze wszelkie wydatki, e, od, od, od paczki gum do żucia po różne jakieś, e, dziwne rzeczy. E, i po miesiącu nagle się okazuje, że wydaliśmy pięćset złotych na K F C, e, bo znam ludzi, którzy, e, tego typu, e, tego typu, e, do wniosków, do, do, do tego typu wniosków doszli i tak dalej. I nagle okazuje się, że możemy potencjalnie, e, gotując sobie samemu albo, albo jedząc nawet zdrowiej, e, oszczędzić kolejne pięćset złotych na przykład, tak? Więc, e, tutaj też to, to, to jest droga, no powiedzmy, dwie, dwie opcje są, jeżeli chodzi o, o to oszczędzanie, tak? Możemy i coraz więcej starać się zarabiać i jednocześnie coraz więcej, e, coraz mniej starać się, e, wydawać. No i oczywiście to wszystko reinwestować. Tutaj nie ma, e, drogi na skróty. E, oczywiście tutaj mm, w związku z tym jest wiele wyrzeczeń, tak? To, to, to samo nie przyjdzie, ale moim zdaniem jak najbardziej warto, ponieważ no, wiele <laughs> osób tego nie robi, e, i wydaje mi się, że za jakiś czas wiele osób obudzi się z ręką w nocniku.
No dobrze, no to powiedziałeś teraz <laughs> o takiej bardzo konkretnej strategii. Ja też tak robiłem, dokładnie jeden do jednego to, o czym ty powiedziałeś, ale kiedy przychodzi w życiu taki czas na wydawanie? Bo bardzo często jako ludzie mamy taką tendencję do tego, żeby gromadzić, gromadzić, gromadzić. Bardzo często znam wiele osób, które gromadzą fiaty, gromadzą gotówkę. Ta gotówka z roku na rok staje się coraz mniej warta. Mówiłeś, w jaki sposób można ją zdywersyfikować jakiś czas temu podczas naszej rozmowy, ale kiedy przychodzi ten moment, żeby cieszyć się życiem, kiedy, żeby zacząć wydawać? Jaką ty masz na to strategię?
Wydawać należy cały czas, bo z drugiej strony są takie przypadki, gdzie ludzie pracują, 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 jedzą zupki chińskie, wszystko odkładają i przychodzi moment, w którym mówią, a pierdzielę, to nic z tego życia nie mam i potem wszystko rozpierdzielają. I to wszystko idzie tak naprawdę na marne. I moim zdaniem najlepszą zasadą jest po prostu wydawanie cały czas dziesięć procent naszych, naszych pieniędzy, czy dziesięć procent z każdego miesiąca. To idzie na rozpierdzielenie, żebyśmy mieli takie poczucie, że to są pieniądze, które możemy wydać, żebyśmy mieli też psychologicznie takie poczucie, że powiedzmy coś z tego życia mamy i też żebyśmy mieli motywację, bo im więcej będziemy zarabiali, tym więcej to dziesięć procent będzie wynosić. Także ja raczej uznaję zasadę, że należy pieniądze wydawać, należy siebie też wynagradzać za ciężką pracę, no ale <laughs> żeby z drugiej strony nie iść w stronę typu nie stać mnie na telefon, to kupię sobie iPhone'a na kredyt, tak? Albo stać mnie na samochód za dwadzieścia tysięcy, to wezmę jeszcze drugie dwadzieścia tysięcy kredytu i kupię sobie za czterdzieści, żeby pochwalić się sąsiadowi, że niby mnie stać. No w ten sposób raczej nie należy robić.
Dobra, teraz konkretne takie następne pytanie. Co z kredytami? Ponieważ bardzo wiele osób niestety w tych dziwnych czasach rozpoczęło budowy. Bardzo często jest tak, że ci, którzy dostali kredyty i planowali budowę, oni bardzo mocno pomniejszają swoje plany, zmniejszają gabaryty domu, a niektórzy zostają gdzieś tam przy, przy mniejszych mieszkaniach. I teraz jaka rada dla tych, którzy jednak mają ten kredyt i spłacają go? Czy to jest ten moment, żeby według Ciebie nadpłacić kredyt, czy to jest ten moment, żeby się go pozbyć, czy może nic nie warto robić z tym kredytem i dalej zostawić tak, jak jest? Ponieważ, dlaczego to zapytałem? Ponieważ pamiętam, jak my się poznaliśmy te pięć lat temu i, i Ty mówiłeś sobie taką swoją misję, że Twoim marzeniem jest to, aby spowodować, że część z osób, która korzysta z Twojej wiedzy, żeby mogła mieć to swoje cztery kąty, żeby mogła spłacić kredyt i nie być uwiązana do końca życia. To się udało po wielokroć, bo często dostajesz różnego tego typu właśnie podziękowania. My też jako instytut dostajemy ich bardzo dużo w Twoim imieniu, znaczy kierowane do Ciebie, do nas również. I powiedz mi, co z tym kredytem zrobić?
No tutaj niestety sytuacja jest nieciekawa. No to to, że będą podnoszone stopy procentowe, było raczej wiadome od bardzo, bardzo dawna, przynajmniej przez tych, którzy nie są ekspertami, ponieważ eksperci rządowi są zaskoczeni, że tak się dzieje. A tak na poważnie, no to no było jasne, no tutaj już nawet w filmie Pandemia strachu mówiłem, że lockdowny doprowadzą do ucięcia łańcuchów dostaw, to doprowadzi do inflacji, a inflację będą ratować podnoszeniem stóp procentowych. Więc no, taka jest kolej rzeczy, jak ktoś się interesuje ekonomią, więc to raczej nie powinno nikogo dziwić, to tę ekonomią się interesuje. Natomiast no, w tej chwili ludzie są naprawdę w wielkich tarapatach. Ja zresztą myślę, że z około rok temu mówiłem o tym, że spodziewam się wysypu niedokończonych domów, ponieważ dojdzie do sytuacji, w której na przykład ktoś wziął kredyt pół miliona na to, żeby zbudować dom, a z tego względu, że mamy inflację, ucięcie łańcuchów dostaw, ucięcie łańcuchów dostaw to coraz droższe materiały budowlane, wyjdzie, że nagle ten dom kosztuje nie pięćset, a na przykład sześćset tysięcy złotych albo sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. No i w tym momencie albo ktoś nie weźmie kredytu i nie skończy tego domu, albo ktoś powiedzmy będzie chciał się dokredytować i w tym momencie te osoby, które wezmą kolejne sto tysięcy albo sto pięćdziesiąt tysięcy kredytu, czyli zapakują się pod korek, nagle zostaną dojechani przez podnoszące się stopy procentowe. Tutaj też taka ciekawa rzecz, będę na ten temat nagrywał film, ponieważ mogły się potencjalnie cieszyć wszystkie te osoby, które nie wzięły kredytu, które chociażby oglądały moje filmy i do tej pory mogły mówić: super, nie wziąłem kredytu, wytrzymałem, bo była taka powiedzmy presja czasu, presja znajomych, ludzie brali te kredyty, no bo nawet z-, gdy ja mówiłem, że moim zdaniem uważajcie na te, na te kredyty, bo będą podnoszone stopy procentowe, to czytałem jakieś tam komentarze pod moimi filmami typu: no przecież gdzieś muszę mieszkać. Więc jakby ludzie obrażeni na mnie, że, że staram się mówić o tym, że raty kredytu będą szły do góry. Swoją drogą moim zdaniem raty kredytu urosną o minimum sto procent. Czyli jak ktoś płacił powiedzmy jeszcze pół roku temu tysiąc pięćset złotych, to będzie płacił minimum trzy tysiące. To jest minimum moim zdaniem. W każdym razie tutaj byłyby niektóre osoby się obrażały, że no przecież one muszą gdzieś mieszkać. No i potencjalnie jeszcze do miesiąc temu te wszystkie osoby, które nie wzięły kredytu, mogły się cieszyć, że podjęły bardzo dobrą decyzję, no bo nie wzięły kredytu, nie dotyczą ich te stopy procentowe, raty kredytu do góry nie, nie idą. No ale niestety wybuchł, wybuchł konflikt. Konflikt, który przyciągnął ponad dwa miliony nowych mieszkańców naszego kraju, nowych osób do naszego kraju. Potencjalnie mówi się o kolejnych dwóch milionach. No i tutaj wystąpiła bardzo nieciekawa rzecz, nieciekawa rzecz, a mianowicie to, że tutaj ciekawostka dla widzów, przed wybuchem konfliktu zbrojnego na Ukrainie w Polsce na stronie Oto Dom, najpopularniejszej stronie, jeżeli chodzi o nieruchomości w Polsce, dostępnych było dwadzieścia trzy do dwudziestu czterech tysięcy mieszkań pod wynajem. W tej chwili, dzisiaj, gdy nagrywamy, jest to osiem tysięcy mieszkań pod wynajem, czyli mamy już jedną trzecią tylko tych mieszkań pod wynajem. No i co najważniejsze, gdy ja pierwszy raz podniosłem ten temat i napisałem o tym na Twitterze, za co też zostałem skrytykowany, no bo no bo, bo, bo tutaj mądre osoby mówiły, że to nie jest żaden problem, bo rząd to rozwiąże. To tak, znajduje się tam taki komentarz, a druga bardzo mądra osoba powiedziała, że to nie jest żaden problem, bo zawsze można wybudować więcej nieruchomości. <laughs> Więc zostałem za to troszeczkę skrytykowany, że podnoszę taki temat. Okazało się, że tydzień później było, było tysiąc dwieście nieruchomości mniej. Także idąc tym tempem, gdzie tysiąc dwieście nieruchomości odchodzi nam z Oto Dom tygodniowo, za sześć tygodni będzie zero mieszkań pod wynajem w Polsce. I kolejne mądre osoby podnosiły się i mówiły, ale na O L X-ie jest dwadzieścia trzy tysiące mieszkań. Jakie to ma w ogóle znaczenie? Już nie, nie, w ogóle nawet nie podnosząc tematu, że tam są skamy, pokoje krótkie, na, na, na krótki termin i tak dalej, ale jakie to ma znaczenie, czy tych mieszkań jest osiem tysięcy, dwadzieścia tysięcy, czy pięćdziesiąt nawet tysięcy, jeżeli przyciąga do nas dwa miliony ludzi, kolejne dwa miliony. Co to ma, co to ma to za, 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 to za znaczenia? E, tak naprawdę dochodzimy do etapu, w którym nie będzie w Polsce pod wynajem nieruchomości. I to jest bardzo poważny problem, chociażby dla tych osób, które jeszcze miesiąc temu mogły się cieszyć tym, że nie wzięły kredytu i mieszkają sobie na wynajmowanym, przeczekają. Może nawet będzie okazja inwestycyjna i ci wszyscy zakredytowani pod kurek zaczną wyrzucać nieruchomości, bo nie będą w stanie, nie będą w stanie kredytów spłacać i my wtedy te nieruchomości przejmiemy od tych wszystkich ludzi, którzy nie przewidzieli tego, że te stopy procentowe będą podnoszone, albo słuchały te osoby pana Glapińskiego, który mówił, że inflacja jest przejściowa. W każdym razie teraz te osoby nie mogą tak się cieszyć, ponieważ już ceny najmu idą do góry. Potencjalnie jest kolejne zagrożenie. Co ze wszystkimi studentami, którzy chociażby nie oglądają tych filmów, nie oglądają mojego kanału, nie wiedzą, co się dzieje, nie biorą tego pod uwagę i na przykład zrezygnują ze swoich nieruchomości w okresie wakacyjnym, bo tak robią, robią niektórzy studenci. Co ze studentami, którzy w tej chwili jeszcze są licealistami i dostaną się do jakiegoś większego miasta dwieście trzysta kilometrów oddalonego od swojego domu na studia i nagle się okaże, że no tak, jestem studentem, dostałem się, mogę pracować, mogę studiować, tylko niestety <laughs> nie mam gdzie mieszkać, ponieważ nie ma żadnego mieszkania dostępnego pod wynajem. Kolejna rzecz, co jeżeli ludzie zaczną się zrzekać tych swoich kredytów, sprzedawać nieruchomości i też zaczną wynajmować? Co z kolejnymi pokoleniami, które zazwyczaj brały kredyty, to też będę na ten temat mówił dosyć dużo, zazwyczaj brały kredyty, przechodziły na swoje, a teraz tego kredytu nie wezmą, bo po pierwsze nie stać ich na takie raty, a po drugie zdolność kredytowa też spada, bo taka ciekawostka, przeciętnie taki Polak, który zarabiał średnią krajową, jeszcze dwa lata temu był w stanie wziąć kredyt na wysokości siedmiuset tysięcy. Przy dzisiejszych stopach procentowych jest to już czterysta tysięcy. A biorąc pod uwagę wzrost wartości materiałów budowlanych i tak dalej, no już domu za czterysta tysięcy to my nie postawimy.
No i w tym momencie mamy taki też squeeze, że z jednej strony te nieruchomości są coraz droższe, zapotrzebowanie na te nieruchomości też jest coraz większe, bo nagle pojawiło nam się kilkanaście procent więcej, e, mieszkańców tego, e, tego kraju. Z drugiej strony ludzie nie przechodzą na swoje, bo raty są duże, więc też będą chcieli wynajmować, a tych mieszkań nie będzie. Także pozdrawiam wszystkich, którzy twierdzili, że nie jest to problem, bo zawsze można wybudować więcej. No polski rząd buduje mieszkania pięćset plus od pięciu czy sześciu lat i jakoś mu jeszcze nie wyszło.
Słuchajcie, dajcie znać, co sądzicie o takiej szybszej formie zadawania pytań. Szybkie pytania, szybka odpowiedź, pytania dotykające tematów bieżących. Phil, dziękuję Ci za dzisiejsze nasze spotkanie. Was proszę o komentarze, proszę o to, abyście aktywnie komentowali, żebym miał też materiał na to, aby pytać Phila o to, co Was interesuje. I dajcie znać, czy taka forma jest dla Was w porządku. Widzimy się koniecznie dwudziestego, dwudziestego drugiego maja w Łodzi, szczegóły macie poniżej. Jest już tysiąc czterysta osób, dziękuję Wam serdecznie za to, że do nas dołączyliście. Są dwie opcje, opcja od piątku do niedzieli, gdzie w piątek mamy konferencję dotyczącą inwestowania tylko i wyłącznie dla wybranej grupy osób, a druga opcja tyczy się soboty i niedzieli. Phil, dziękuję za Twój czas, dziękuję za to, że podzieliłeś się z nami swoimi wnioskami i pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.
Pozdrawiam.
Jeżeli jesteś nowy na naszym kanale i chcesz kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym linkiem kliknij w nazwę naszego profilu na YouTube. Po przeniesieniu na główną stronę naszego profilu w prawym górnym rogu znajdziesz linki do giełd i portfela, z których możesz bezpiecznie korzystać.